Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić proste 3D Motion w After Effectie. Idę na studia, więc będę miał mało czasu na tworzenie czegokolwiek, więc od czasu do czasu być może zrobię dla Was tutorial. Jest ze mną kolega Dealer, przedstaw się.
Witam.
No, witamy Ciebie też. Co tam powiesz? Co u Ciebie?
U mnie nic, chory jestem.
Chory jesteś.
A ty się chorzy i idziesz na studia.
Kto bogatemu zabroni? Próba numer 2. Tylko wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi. Dobrze, więc dzisiaj Wam pokażę oto ten efekt, którego zrobiłem w ostatnim parcie. Takie małe gówienko. Dobrze, tu jest efekt końcowy. Dobrze, więc zaczynamy od tego, żeby zrobić nową kompozycję. Niech trwa 3 sekundy. Tu widzimy rozdzielczość, można sobie zostawić większą, jak kto woli, no ale wiadomo, większy plik to większy rozmiar. Dobrze. Używamy do tego prostego zdjęcia, które można znaleźć w Google. Wystarczy wpisać szachownica. Właśnie pobiorę je. O, proszę. Dodajemy ją tutaj i mamy szachownicę. Klikamy Ctrl Alt i F. Ona się dopasowuje wtedy do kompozycji. Teraz robimy nowy tekst. Niech będzie ten tekst. Dealer to nie mowa.
Znowu.
Znowu. Trochę, o, tutaj nam szedł na dół, to trzeba to rozciągnąć. Proszę. Zróbmy jeszcze jeden tekst. Dealer ma małego.
Dzięki.
Proszę.
Skąd wiesz?
<laughs> Dobra. Więc teraz zaznaczamy wszystkie te warstwy na 3D. Bierzemy w Active Camera na top, wtedy to wszystko widać z boku. Teraz po prostu ustawiamy je tak, żeby były trochę odsunięte od szachownicy, która jest tutaj. I oraz ten drugi tekst też. Używamy teraz rotation, żeby go obrócić wzdłuż osi X. W ten oto sposób. I przesuwamy tutaj. Z drugim tekstem robimy analogicznie. Do 90 stopni. Tu też. I tutaj. Wygląda to oto w ten sposób. Wracamy do naszej Active Camera and i sorry. Używamy Motion Tile na szachownicę.
Proszę. Dajemy tu z 500, tu też z 500 oraz zaznaczamy tą opcję. W ten sposób nasze tło będzie ruchome w 3D Motion oraz tekstem. Robimy nową kamerę. 15 mm wystarczy. Następnie klikamy na klawiaturze C. Tu mamy różne opcje. Ta jest do skalowania, ta do orientacji ogólnej, a ta do przesuwania. Użyjemy na początek jak do orientacji ogólnej i wygląda to w ten sposób. Teraz, żeby wyglądało to trochę przejrzyście, musimy te teksty od siebie odsunąć. Więc wróćmy na chwilę tutaj. Teraz kliknijmy na ten drugi tekst i zaznaczymy position. W position ubierzemy jedną z tych opcji, żeby ją oddalić, tą opcję i przesuwamy jak najdalej. Niech weźmy na 0 załóż. Albo nawet i dajmy więcej, niech się odsunie. Dobrze. Teraz znowu to obrócę i pokażę, jak to wygląda. No, jest teraz trochę bardziej przejrzyście. Pobawmy się teraz ustawieniami kamery. Tu mamy kamerę option, to zaznaczamy tutaj zawsze na on, żeby było jakiś tam motion blur dla tej kamery. Teraz bawimy się tymi suwakami. Jeszcze tu zaznaczamy. Tak, tak. To jest motion blur dla bez kamery. O, teraz zauważamy, że się to wszystko zmienia. Widać takie rozmycie z tyłu i z przodu. Każdy oczywiście może się pobawić z tym do własnego widzimisię. Ja zostawię w ten sposób, gdyż jestem trochę leniwym. Tak jak zresztą większość edytorów. Prawda, kolego? Do ciebie to.
Prawda.
No, prawda. Miałeś mi pomagać. Dobra. Ciebie jest taki pożytek. Dobrze. Oddalmy to trochę. O. I teraz zacznijmy od ruchu kamerą. Bierzemy to, zamkniemy. Bierzemy transfer. Position i orientation. Tu trzeba zaznaczyć klatki początkowe i jedziemy dotąd. Za daleko.
Orientation zmienimy. Nie ta opcja. Też nie ta. Dobra, niech będzie coś takiego. Coś tam będzie bujało, o to chodzi. Dobra. I przesuwamy to dalej. Wszystko robimy tymi trzema ustawieniami, które Wam mówiłem wcześniej. Najważniejsze jest w tej chwili przesuwanie i skalowanie. Dobrze. Wróćmy orientation znowu do zera. Albo jeszcze trochę. Nie. O, tak będzie dobrze. Dobrze. Bugi. Dobra. Tutaj klikamy, żeby to nam się wszystko zmontowało i czekamy na efekty. Oczywiście to każdy musi dopracować tempo, ponieważ to teraz brałem randomowo jakieś tam punkty i tempo jest różne. Tu macie także taki suwak, który pozwala nam do jakoś to wziąć płynniej, żeby wyglądało. O, w ten sposób. Dobrze. Zobaczmy teraz, jak to wygląda.
Dziękujemy za muzykę i podkład.
Nie ma za co.
Ależ proszę. Dobrze, mamy teraz ładnie wyglądającą animację. Zacznijmy od teraz animacji tekstu. W swoim parcie użyłem Zoom Away. Jest to gotowy preset, tylko którego musimy przekształcić. Zaznaczamy go, no, tyle to nie mowa. Chociaż nie, zacznijmy od dealer ma małego, bo gdyż jest pierwszy. Proszę tutaj. Teraz bawimy się ustawiamy w tekst. Animator, Range Selection, End i tutaj. Musimy je odwrócić, gdyż to w tamten sposób szło, że zanikało, a w ten sposób będziemy brali, że się nam pojawia. Tylko musimy teraz to wszystko odwrócić. Pokażę to może w lepszej jakości. Dobrze. Nie, jednak wszystko się nam zamula przez nagrywanie, więc to nie będzie w lepszej jakości. Później wam tekst poprawię. Dobrze. Bierzemy ramp up. Ramp down jest po prostu, że zaczyna się pojawiać od końca, my chcemy od początku, czyli ramp up. O, teraz nastąpiła zmiana, jak widać. I w sumie jest to wszystko. Przepraszam, jednak gdzie jest ten tekst? A, po prostu jest to niewidoczne, dobrze. Wcześniej trzeba dać. Dobrze. W ten oto sposób. Postępujemy tak samo z tamtym tekstem, ewentualnie mogę, można tak jak ja, skopiować go. Kopiuję, Ctrl C, Ctrl V oraz trzeba jeszcze zmienić oczywiście moment tego pojawiania się tekstu. Więc przesuńmy to gdzieś tutaj troszkę wcześniej, gdyż ten tekst, gdyż kamera jest, zasłoni nam ten tekst. O, teraz ładnie nam wszystko się pojawia.
Dobrze. Zapiszę. Zajmijmy się teraz wyglądem tekstu. W swoim parcie użyłem prostych rzeczy, gdyż po prostu program mi, znaczy mój laptop bardzo się przycinał, jakbym użył lepszych, więc nie miałem możliwości i zresztą nie wychodziło to, co chciałem. Więc zacznijmy od tego tu, character and tutaj wpiszmy z 5. To stworzy nam taką czarną ramkę. No, oczywiście tu jest trochę za gruba, to zmniejszamy 3. I tu musi być opcja Stroke Overfill. Jest to trochę, będzie on bardziej widoczny. Zmienimy trochę ustawienia kamery, gdyż po prostu blur, który jest ustawiony, zasłania nam to. O, teraz troszkę lepiej. Może zmienię też kolor warstwy, gdyż ten tekst na białym tej szachownicy jest trochę niewidoczny i wyszło inaczej wtedy. Nie wiem, zostawimy go czerwony. Oczywiście teraz wygląda o wiele lepiej, jest bardziej wyrazisty. Użyjmy teraz kolor efektu Bevel Alpha. On tworzy jakby taką wypukłość. Tu mamy intensywność, tu też trochę taką jaśniejsze się robi. Tutaj mamy kąt. Tutaj oczywiście ustawiamy kolor. Jak możecie zauważyć, po każdej zmianie inaczej to wygląda. Kopiujemy to do tego i jeszcze dodamy efekt glow. O, teraz jest zdecydowanie wyraźniejszy. Tutaj pobawimy się suwakami. O, w sumie jest wystarczający. Każdy to może ustawić tego, jak to chce. Ctrl C, Ctrl V, tak samo. No i sprawdźmy, jak teraz to wygląda.
O, tu coś nie tak wyszło. A, nie zmieniłem kolor warstwy, ale jak widać, jest ona widoczna dzięki temu glow. Być może trochę ramka jest zbyt wielka, dlatego tutaj wyszło nam czarne. Zaraz to zmienimy. To było w tym momencie. Weźmy, ustawmy tutaj z 2, niech będzie. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. O, teraz jest widać, że jest białe oraz trochę czarne po bokach. No, teraz wygląda przyzwoicie. Dobrze. Teraz w swoim parcie miałem tutaj takie jakby takie rozmycie, takie może scena po prostu była ruchoma. Więc stworzymy właśnie taką ramkę jakby. Więc musimy stworzyć nową composition oraz teraz używamy zwykłego overlaya, którego załączę w paczce. Ustawiamy go tutaj w boku. Oczywiście trzeba go obrócić. Niech będzie w ten sposób oraz zmniejszamy go. Niech będzie oto w ten sposób. Kopiujemy Ctrl T i przesuwamy tą samą warstwę tutaj. I możemy także jeszcze użyć maski, żeby wyglądało to trochę bardziej rozmycie. Tu jest maska, gotowy kwadrat. Klikamy na to dwa razy. Pomyłka. Trzeba warstwę zaznaczyć. I o, jest maska. Trochę ją to rozmyjemy. Kopiujemy tą maskę i wklejamy do tej też. Proszę, skopiowało się. Wracamy do naszej tej kompozycji. Kompozycja, którą wcześniej stworzyliśmy, jest tutaj w Project i kopiujemy ją tutaj. Wygląda to w ten sposób. Nie jest to teraz zbyt ładne, ale użyjemy Displacement Map. Proszę. Wcześniej jeszcze stworzymy pustą warstwę. To jest pusta warstwa, ona nic nie zmienia. Kładziemy ją na tą. Proszę. Teraz tą warstwę 15 chowamy, a tutaj ustawiamy na komp 15.
Oraz intensywność. O! I oto jest efekt, którego użyłem w swoim parcie. No dobrze, niech będzie tyle. Widać, teraz to wygląda nawet przyzwoicie, tak jak było u mnie. Dobrze, teraz zaczniemy od oświetlenia. Bierzemy nową warstwę, Solid, czarna i użyjemy efektu Optical Flare. Options. No nie, szybciej. Popsuło. Dealer. Dealer. Dealer.
O!
Prawie mi się popsuło.
Ale by była wtopa.
No ale byłaby wtopa, ale nie ma wtopy.
A szkoda.
No, jesteśmy na wizji.
Trudno.
Jest. Dobrze. Mamy teraz taką flarę. Ustawiamy ją w tym rogu. Zmieniamy tutaj i dajemy na ten tryb. Warstwa teraz jest nam widoczna i bawimy się ustawieniami. Proszę. Tutaj mamy brightness. Klikamy ten guzik. Teraz możemy w każdym momencie będą pojawiały się nam takie punkciki. Proszę, tu na przykład zmienimy. Jest nowy punkcik, czyli po prostu będzie się to zmieniało do tego momentu. Tu zmieniamy na mniejsze. Tu możemy dać większe. Może mniej trochę. Tu damy mniej. Tu znów większe. 130. Też musimy pamiętać, żeby nie przesadzić, żeby nam to za bardzo tak nie popsuło nam tego efektu, co chcemy uzyskać. No i tu już do zera wyciągnę. Dobrze. Teraz mamy z oświetleniem małym.
Dobrze. Teraz zostało nam tylko jakoś ładnie zrobić kolor tego wszystkiego, więc do tego także tworzymy nową warstwę, ale pustą. Pusta warstwa, przypominam tutaj, Ctrl Alt Y jak to woli. I używamy efektów Magic Bullet Looks na tą warstwę. Klikamy tu Edit. Znowu czekamy. Nagrywanie bardzo zamula laptopa. I tutaj mamy Looks i tutaj mamy dużo różnych kompozycji gotowych lub stworzonych przez siebie. Ja użyję teraz kompozycji stworzonej przez mojego kolegę wielkodusznego i to jest ta? Może być ta. Dobrze, niech będzie ta. Tutaj klikamy Finish i damy trochę na jakieś 70, no 60%. I oto mamy gotowe motion 3D, wzorowane trochę do Tokyo Ghoul. I teraz zaprezentuję, jak to wygląda. Oto efekt końcowy, który uzyskaliśmy. Jeszcze sprawdzę, czy jest wszystko ok, czy niczego nie zapomniałem. Tak, myślę, że się wszystko zgadza. No to więc dzisiaj dziękuję za pierwszego z mojej strony tutoriala. Dealer, pożegnaj się z widzami, bo to jest cześć.
Do widzenia.
Do widzenia. Przepraszam za jakiekolwiek błędy, gdyż no, pierwszy raz taki kontakt oficjalny z wami. No i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś coś dla was pokażę. Może już niedługo, to się okaże. A tymczasem wyjeżdżam już jutro na studia, więc żegnam się z wami. Do zobaczenia.